Słuchajcie, nie jest dobrze. Albo nawet gorzej. Jest źle. I to bardzo.
Zagrajnik TV.
Serio, jeżeli ktoś nie ma dziś maszynki do grania, to ma problem. Nigdy nie miał na czym grać, bo decyzję o tym, że chce być graczem, podjął dopiero niedawno, albo to, na czym grał dotychczas, jest stare, albo się zepsuło. Choć w sumie czasem to na jedno wychodzi. Bo sytuacja na rynku jest kiepska, a na biednych graczy co chwilę spadają nowe plagi. Jak nie górnicy, którzy skupują karty graficzne po to, żeby kopać kryptowaluty, to skalperzy, którzy skupują next geny po to, żeby potem sprzedawać je po horrendalnie zawyżonych cenach. A wszystko to w ogóle jest możliwe dlatego, że półprzewodniki, czyli elementy niezbędne przy produkcji urządzeń elektrycznych, są drogie i ciężko dostępne jak nigdy wcześniej. A na to z kolei składa się kilka czynników. Pandemia i przerwane przez nią łańcuchy dostaw, susza na Tajwanie i groźba agresji na Tajwan przez komunistyczne Chiny. Tak, Tajwan jest w tym wszystkim kluczowy, bo to właśnie ten kraj od lat przoduje w produkcji mikroprocesorów i półprzewodników właśnie. Więc jest przekichane, bo chyba jeszcze nigdy nie było gorszego czasu, żeby kupić sobie nową maszynę do grania. Jasne, są nowe, mniej wydajne maszyny. I głównie mam tu oczywiście na myśli Xboxa Series S, który jednak mimo ogromu zalet ma też kilka dość poważnych wad, a główną z nich jest oczywiście fakt, że nie posiada napędu optycznego. Nie będę się nad tym jednak dziś rozwodził, bo ledwo co na zagrajnik trafił obszerny materiał poświęcony Xboxowi Series S, który, no, polecam wam zobaczyć. No i jest jeszcze Switch, czyli moja ukochana konsola, na której pykam w każdej wolnej chwili. Switch, który jednak, no, nie każdemu podejdzie. Powtarzam to jak mantrę, no ale chyba faktycznie tak jest i widzę to po moich znajomych, którzy za żadne skarby świata nie chcą się dobrze bawić przy grach od Nintendo. Wiadomo, dziwni jacyś. Jednak nawet te najtańsze konsole wcale nie są takie tanie w eksploatacji, bo jednak nowe gry swoje kosztują, szczególnie te od Nintendo, a Game Pass, mimo całej swojej wspaniałości, no nie jest odpowiedzią na wszystko. I tak oto dochodzimy do jedynej sensownej konkluzji, że jeżeli ktoś chce dziś pograć naprawdę tanio w setki fantastycznych gier, no to retro jeszcze nigdy nie było tak dobrą opcją. Wiadomo, retro konsol jest multum, a na każdej z nich znajdziemy mnóstwo fantastycznych gier, a jednak chciałbym wam dzisiaj wskazać jedną, która mam wrażenie wybija się ponad wszystkie pozostałe. Tak jest, dzisiaj pogadamy sobie o PlayStation 3. Zanim jednak przejdziemy do tego, czemu ta 15-letnia konsola ciągle może być dziś świetnym wyborem, kilka słów o historii PlayStation 3, która, cóż, wcale nie była taka różowa. Młodsi gracze pewnie tego nie pamiętają, a i nie przemawiają za tym same liczby, no bo przecież PlayStation 3 to druga pod względem sprzedaży konsola siódmej generacji, a jednak jej początki, delikatnie mówiąc, były dosyć kiepskie. Oczywiście pierwsze ogłoszenie PlayStation 3 na E3 w 2005 roku wywołało na całym świecie niemałe poruszenie. Oto w końcu gracze mieli dostać następcę najlepszej i najlepiej sprzedającej się konsoli w całej historii, czyli przełomowego i uwielbianego PlayStation 2, które notabene z liczbą 155 milionów sprzedanych egzemplarzy dzierży to zaszczytne miano do dziś. No i wszystko wskazywało na to, że PlayStation 3 poradzi sobie nawet jeszcze lepiej. Konsola zachwycała futurystycznym i eleganckim projektem. No, może poza dziwacznym, bananowatym kontrolerem, który przeszedł do historii jako jeden z najgorszych pomysłów Sony Nawet jeżeli był tylko prototypem. Liczbą zawartych w niej bajerów, w tym głównie imponującym w owym czasie osiągami napędem Blu-ray, no i rzecz jasna mocą, która miała być zasługą tajemniczego, ponoć rewolucyjnego procesora Cell, nad którym Sony, Toshiba i IBM miało pracować już od 2001 roku. W każdym razie wszystkie bez wyjątku zwiastuny i dema techniczne ukazane przez cały rok 2005 robiły na graczach piorunujące wrażenie. Zaś największe wrażenie robiło uderzające w nostalgiczne nuty demo odtwarzające w czasie rzeczywistym scenę otwierającą z Final Fantasy VII. Gracze mieli wtedy nadzieję, że oznacza to rychłą premierę remake'u tej kultowej produkcji. Gdyby tylko wiedzieli, że przyjdzie im na niego poczekać jeszcze 15 lat. Niestety rok później, gdy w Japonii i Stanach Zjednoczonych nastąpiła premiera konsoli, jasne już było, że PlayStation 3 jednak nie powtórzy sukcesu poprzedniczki. Pierwszą i najważniejszą przyczyną była oczywiście cena. Zaporowa cena $500 za model z mniejszym dyskiem i 600 za ten z większym, zaledwie 60-gigabajtowym, choć w tamtym czasie było to aż nadto. A była to cena zaporowa, bo dostępny już od roku Xbox 360 kosztował odpowiednio 300 i $400 za model bez i z wbudowanym dyskiem, choć ten zawsze można było dokupić oddzielnie. Co jednak najgorsze, w oczach zwyczajnych graczy nic nie uzasadniało tak olbrzymiego wydatku na konsolę Sony, a już w szczególności nie grafika w grach. Bo jasne, była ona świetna, ale wcale nie jakoś dużo lepsza od tego, co od roku można było oglądać na sprzęcie Microsoftu. Ba, mimo niby większej mocy obliczeniowej, wiele gier multiplatformowych wyglądało i działało na PlayStation 3 gorzej niż na rzekomo słabszym Xboxie. Choć jak to naprawdę z tą mocą obliczeniową było, nie wiedział tak naprawdę niemal nikt, bo architektura procesora z jednym głównym rdzeniem i 7 pomocniczymi była tak skomplikowana, że mało kto wiedział, jak przekłada się to na czystą moc i nawet sami twórcy gier mieli problem z jego odpowiednim wykorzystaniem.
Meet the Cell Broadband Engine. It's the digital soul of the PlayStation 3. And though it may look like an ordinary microchip, it is the future. It all comes down to processing power. The faster you think, the more things you can think about.
Ponoć wyprzedzał on swoje czasy, ponoć kryły się w nim niewyobrażalne możliwości i nie brakuje nawet głosu, że jest potężniejszy od współczesnych procesorów, ale faktem jest, że to właśnie Cell, ten horrendalnie drogi Cell, był powodem, dla którego wszyscy woleli tworzyć gry na Xboxa 360, a porty na PlayStation 3 traktowali jako smutną konieczność. To wszystko przełożyło się na początkowo kiepską sprzedaż PlayStation 3. W ciągu roku od premiery konsola znalazła zaledwie 3,6 milionów nabywców, czyli o połowę mniej niż przewidywało Sony, a niemal przez cały czas życia konsoli sprzedawała się ona gorzej niż Xbox 360. Dopiero w 2013 roku, tuż przed premierą PlayStation 4, trójce udało się rzutem na taśmę wyprzedzić Xboxa, choć o zaledwie 3 miliony egzemplarzy. No i z ostatecznym wynikiem 87 milionów sprzedanych egzemplarzy, PlayStation 3 nie mogło się nawet równać do legendarnej dwójki. Ostatecznie jednak, mimo kiepskich początków, PlayStation 3 wyszło na plus i dziś pamiętane jest dobrze, i choćby stąd ten właśnie film. Złożyło się na to parę czynników. Od umiejętnej kampanii marketingowej, po raczej dziwnych reklamach na premierę, Sony zupełnie zmieniło strategię na tej płaszczyźnie.
Przez fakt, że od samego początku PlayStation 3 było najtańszym i najlepszym odtwarzaczem Blu-ray na rynku, na tym co najważniejsze kończąc, czyli świetnych grach. Ba, właściwie wszystkie problemy, z jakimi konsola borykała się na premierę, dziś są już zupełnie bez znaczenia i tak oto dochodzimy do clou tego materiału. Czyli 6 powodów, dla których ciągle warto dziś kupić PlayStation 3. PlayStation 3 stuknęło w tym roku 15 lat i właściwie wypadałoby powiedzieć, że nie ma cudów. Generowana przez konsolę grafika musi dziś budzić politowanie. Istotnie, na pierwszy rzut oka widać, że gry są nie dzisiejsze, ale nie ma mowy o szoku technicznym. Nawet osoby wychowane na wymuskanych, gładkich, współczesnych grach będą mogły odpalić PlayStation 3 bez obaw, że wybiją sobie oko przesadną pikselozą. Wszystko dlatego, że PlayStation 3 łączy się z telewizorem przez HDMI, wiele gier wspiera ciągle będącą dziś standardem rozdzielczość Full HD, a nawet te, które działają w niższych rozdzielczościach, w tym 720p, ciągle wyglądają akceptowalnie. Do tego PlayStation 3 powstało w czasach, gdy coraz popularniejsze stawały się różne subtelne efekty graficzne, które dziś są już standardem i oczywiście wszystkie te efekty obsługuje. Mowa tu przede wszystkim o mapowaniu normalnych i wypukłości, dynamicznym oświetleniu, miękkich cieniach, HDR-ze, bloom czy wiarygodnej fizyce obiektów. Jasne, nie są one obecne w takiej obfitości jak w dzisiejszych grach. Niektórych wszechobecnych dziś efektów brakuje, jak choćby teselacji, modele są dużo mniej szczegółowe, zaś tekstury bardziej rozmyte, nadal jednak grafika na PlayStation 3 wygląda naprawdę w porządku. Faktem jest, że właśnie w pierwszych latach XXI wieku postęp w grach widocznie zwolnił, stąd produkcje z tamtych lat postarzały się nieskończenie lepiej niż 15-letnie gry w 2006 roku. Jedyne, co z perspektywy dzisiejszego gracza może być naprawdę bolesne, to liczba klatek na sekundę. Były to jeszcze czasy, gdy nie mówiło się o tej kwestii niemal w ogóle i tak naprawdę wszystkim było jedno, czy gry działają w 30 czy 60 klatkach. Stąd większość działała właśnie w 30, a niczym dziwnym nie były drastyczne spadki nawet do kilkunastu klatek. Cóż, w tamtych czasach wszyscy odbierali to za uczciwą cenę za spektakularne widoczki. W ciągu 7 lat do czasu premiery PlayStation 4 na trójce wydanych zostało ponad 2200 gier. A pośród nich najlepsze z najlepszych, że wspomnę tylko BioShocka, Obliviona, Skyrima, Dead Space, Batman Arkham, Assassin's Creed, Dark Souls, GTA 5 i nie, wymienianie tych wszystkich tytułów jest po prostu bez sensu. Dość powiedzieć, że zdecydowana większość wszystkich godnych zapamiętania gier wydanych w latach 2006-2013 pojawiła się także na PlayStation 3. A przecież PlayStation 3 może się też pochwalić sporą biblioteką gier ekskluzywnych. Na żadnej innej konsoli nie zagramy od choćby w duże tytuły serii Motorsport. Mniejsze pojawiły się także na PSP i PS2. Killzona 2 i 3, Resistance, Little Big Planet 1 i 2, Metal Gear Solid 4, PlayStation All Stars Battle Royale czy ostatnią część Twisted Metal. No i są też gry dostępne na innych platformach, czy też konsolach Sony, ale które znacznie taniej ograć można właśnie na PlayStation 3, jak choćby God of War 3, The Last of Us, czy oczywiście trzy pierwsze części Uncharted. Nie bez znaczenia jest też fakt, że jest też parę gier wydanych na PlayStation 3 w polskiej wersji językowej. Dziś liczba zaledwie około 60 tytułów wydaje się śmieszna, ale w tamtych czasach gry na konsolę w naszym języku jawiły się jako coś niesamowitego, a polski oddział Sony był za te wysiłki chwalony. No i nie zapominajmy, że PlayStation 3 to także najtańszy sposób, żeby ograć Personę 5.
Ale właśnie, najtańszy to słowo klucz, bo gry na PlayStation 3 można kupić za bezcen. W zależności od stanu pudełka i płyty, nawet najlepsze gry na trójkę można dostać w cenach od kilkunastu złotych do kilku dych. Ale jeszcze ciekawsze są dostępne od czasu do czasu na wszelkich portalach aukcyjnych gigantyczne kolekcje gier. Kilkunastu albo i kilkudziesięciu. Wiążą się one oczywiście z większym wydatkiem, ale przy odrobinie szczęścia w cenie jednej nowej współczesnej gry można dostać paręnaście, może nie największych hitów, ale nadal świetnych produkcji oferujących łącznie setki, jeżeli nie tysiące godzin zabawy. Oczywiście nie mniej ważny jest fakt, że także sama konsola kosztuje grosze w porównaniu do współczesnych konsol. W dobrym stanie używaną grubszą PS3 można znaleźć już w cenie 200 zł, zaś oferty wycenione na 500 do 700 zł to już wypasione zestawy z nowszym, choć oczywiście nadal używanym PlayStation 3 Slim, dodatkowymi padami i paroma mocnymi grami na start. Rozstrzał cen i różnorodność ofert jest tak wielka, że każdy powinien znaleźć coś odpowiedniego do swojego budżetu i oczekiwań. Wracając jeszcze do gier, to PlayStation 3 świetnie sprawdza się także jako konsola totalnie retro, a to dlatego, że potrafi odpalać gry z PlayStation 1. Jeżeli więc kogoś ta epoka ominęła, będzie mógł nadrobić największe klasyki. Niestety ze świecą dziś szukać PS3, która odpalałaby także gry na PlayStation 2. Owszem, potrafiły to robić pierwsze egzemplarze, do których Sony po prostu wsadziło bebechy z poprzedniej konsoli. Potrafiły to też robić wczesne rewizje, które PlayStation 2 emulowały, ale szukając oszczędności, w końcu Sony całkiem usunęło odpowiedzialne za to podzespoły. Cóż, szkoda, bo te nieliczne egzemplarze, na których jednak da się grać w gry z PlayStation 2, stanowią ostateczny kombajn łączący w sobie aż 3 generacje. Lata mijają, a PlayStation 3 to nadal najtańszy odtwarzacz Blu-ray na rynku. Może nie najlepszy, bo użytkowanie konsoli pod tym kątem nigdy nie było przesadnie wygodne, no i tak samo jak PlayStation 4 nie wspiera ona filmów w 4K, ale tak kiedyś jak i dziś jest to solidny argument przemawiający za zakupem. Pod warunkiem, że ktoś jeszcze w ogóle ogląda filmy z płyt Blu-ray i DVD. Oczywiście PlayStation 3 ma też swoje wady. Przede wszystkim starsze i gorzej zadbane egzemplarze konsol potrafią się grzać i być naprawdę głośne. Wówczas warto oddać konsolę do jakiegoś serwisu na czyszczenie i konserwację. Po drugie, w przeciwieństwie do DualShocków 4 i DualSense'ów, DualShocki 3 zawsze wydawały się być nieco tandetne. Pady trochę trzeszczą, a analogi mają tendencję do wypaczania się. Z drugiej strony mają one na przykład analogowe przyciski wyczuwające siłę nacisku, choć faktem jest, że mało która gra z tej opcji korzystała, no i DualShocki 3 i tak są lepsze niż pierwotnie dodawane do konsoli kontrolery Six Axis, które pozbawione były wibracji, a miały wyróżniać się rzekomo rewolucyjnym, a w akcji niezbyt precyzyjnym wbudowanym czujnikiem wychylenia. Tak naprawdę są to jednak zaledwie drobiazgi wobec tego, jak świetnym wyborem zdaje się być dziś PlayStation 3. W końcu tanie jak barszcz i z całym mnóstwem świetnych gier, a właśnie cena i brak gier doskwierały graczom najbardziej tych kilkanaście lat temu. Więc jeżeli nigdy tej konsoli nie mieliście, możecie się na nią skusić, choćby dla tych parunastu świetnych tytułów ekskluzywnych. A jeżeli jesteście młodszymi graczami, których ominęła cała siódma generacja gier, no to PlayStation 3 będzie dla was doskonałą okazją, żeby wybrać się do tamtych czasów i nadrobić najlepsze gry, jakie wówczas powstały. Może nie w najładniejszym i najpłynniejszym wydaniu, ale przynajmniej zawsze stabilnie. No i tanio. A przecież właśnie z tanim graniem jest w dzisiejszych czasach największy problem.
A co z Xboxem 360? Czy ta konsola nie jest fajna? Wręcz przeciwnie, jest bardzo fajna. Sęk w tym, że akurat Microsoft podszedł do tematu dużo mądrzej niż Sony, więc dzięki usłudze wstecznej kompatybilności wszystkie gry z Xboxa 360 działają także na nowszych Xboxach. Więc jeżeli ktoś akurat nie zbiera retro konsol, dużo lepiej jest kupić używanego Xboxa One lub Xboxa Series S. Gdybyście jednak zdecydowali się kupić PlayStation 3, to pora na ciekawostkę. Otóż mało kto zdaje sobie sprawę, że do PS3 można podłączyć dysk SSD i że ma to sens. Nam dysk do podmiany podesłał sponsor tego materiału, czyli firma Transcend, choć trzeba przyznać, że w przypadku tak starej konsoli 2 TB przestrzeni to totalny overkill. Zważywszy na niewielkie rozmiary gier z czasów siódmej generacji, spokojnie wystarczy nawet dysk 256 GB albo i 128. Sama procedura wymiany dysku jest banalna, bo i PlayStation 3 było projektowane z myślą, by gracze mogli z łatwością rozszerzyć pamięć. Co ciekawe i niepodobne do Sony, bo pamiętacie dedykowane karty pamięci do PSP i Vity, od zawsze mógł to być właściwie dowolny dysk o interfejsie SATA. A więc, no właśnie, dziś może to być także SSD. I co takie SSD daje? Cóż, oczywiście krótsze czasy ładowania gier. Te oczywiście nie były projektowane z myślą o takich prędkościach, jak i cała konsola, więc dyski są różne, ale zawsze są. Zdarzają się gry, które ładują się zaledwie kilkanaście procent szybciej, ale są i takie, które ładują się nawet do 40% szybciej. Generalnie można jednak powiedzieć, że większość gier ładuje się średnio 1/4 szybciej. No więc rzecz jasna, nie ma mowy o osiągach rodem z next genów, choćby ze względu na same ograniczenia portu SATA. Niestety przesył ograniczony jest do 150 MB na sekundę, więc deklarowane przez producenta dysku 6 GB to wartość dla PS3 nieosiągalna. Tak czy owak, podmiana dysku na SSD jest odczuwalna i to także podczas instalacji gier, więc jeżeli chcecie dać swojej konsoli małego kopa, powinniście się tym tematem zainteresować. No, to dajcie znać, kto chciałby sobie kiedyś sprawić PlayStation 3, a kto miał lub nadal ma tę konsolę. A jeżeli tak, to koniecznie dajcie znać, jaka jest wasza ulubiona gra. No i cóż, wesołych świąt!